Sąd Okręgowy w Sosnowcu, sekretariat prezesa, proszę.
Tak, Rafał Stępniak. Jaką pani ma informację dla mnie, jeżeli chodzi o rozmowę z panem wiceprezesem?
Ma pan możliwość skorzystania ze spotkania z panem prezesem, natomiast rozmowy telefonicznej pan prezes takiej formy nie przewiduje.
Mm, Znaczy, yy, znaczy on nie rozmawiał nigdy z ludźmi przez telefon?
Proszę pana, na stronie internetowej sądu jest zamieszczona informacja.
No bo nie przewiduje tego, no to jak mogę to rozumieć, że pan prezes nie przewiduje rozmowy telefonicznej? Jako osoba, tak? Czy jako prezes? Czy jako system?
Ja już panu powiedziałam, na stronie internetowej sądu jest informacja.
Dostałem informację zwrotną, tak? Prezes co robi? Może pani też raz przekazać? Bo sobie zapiszę. Te informacje proszę mi przekazać.
Nie łączymy rozmów telefonicznych z panem prezesem. Ma pan może możliwość skorzystania ze spotkania z panem prezesem, tak w trybie skargowym.
A inaczej to było wcześniej. Mm, ale to było inaczej.
Jak zresztą umówił pan to spotkanie w piątek.
Nie. Że prezes nie rozmawia telefonicznie, tak? To będzie poprawnie?
Stronami nie łączymy, ze stronami nie łączymy telefonicznie.
Łączymy, nie, a nie pytam o łączenie, nie łączenie, bo, bo jeżeli przez pomyłkę zostanę połączony, to pytanie, czy rozmawia.
Proszę pana, ja panu udzielam informacji.
Czy prezes rozmawia ze stronami telefonicznie?
Nie łączymy stron telefonicznie do pana prezesa.
Łączenie to ja też mogę mieć samodzielne, proszę panią, to ja mówię, jak dostanę numer od prezesa, to mam bezpośrednio.
Ma pan jeszcze jakieś pytania?
Tak, czy prezes rozmawia ze stronami?
Nie łączymy rozmów telefonicznych z panem prezesem.
Nie py... Ale ja już rozumiem o łączeniu. O łączeniu nie chcę rozmawiać, o łączeniu zrozumiałem. Temat rozmowy, dialogowanie pomiędzy sobą przez aparat telefoniczny. Czy to jest urzędowo dozwolone, czy prezes akurat nie przewiduje takiego czegoś może?
Pan prezes w trybie skargi wniosków przyjmuje strony, bądź może pan złożyć taką w formie pisemnej.
Tak, właśnie, w trybie skargi wniosków, a w trybie skargi wniosków na przykład na pana prezesa, czy tam wiceprezesa lub panią, to gdzie mogę złożyć?
Może pan złożyć w formie pisemnej, bądź umówić się w trybie właśnie e, skargi wniosków na spotkaniu z panem prezesem.
No dobrze, ale w sprawie skargi wniosków, tak, tak.
Z każdego spotkania sporządzony jest protokół.
Mhm. Jeżeli się odbędzie, a jeżeli się nie odbędzie, to teraz też może być protokół, to ja poproszę taki protokół spotkania, z którego się nie odbył.
Jeżeli pan jest umówiony w takim trybie na spotkanie z prezesem, ma pan obowiązek taki protokół podpisać.
Jestem, nie przyszedłem, jestem, nie przyszedłem i Dobrze, to zanim będzie podpis, to ja chcę go przeczytać. To ja bym chciał, żeby był taki protokół zrobiony, że
Nie zgłosił się pan na spotkanie, więc nie mamy z czego zrobić takiego protokołu.
dokładnie, ale rozpoczyna się protokół, tak? O godzinie jedenastej się jakiś zaczyna, siedzi ktoś i co? I człowiek nie przyszedł. Dlaczego nie przyszedł? Chcę mieć to w protokole.
Co teraz się wydarzyło? No może tak, z waszej strony.
Proszę pana, czego dotyczy teraz ta rozmowa? Bo pan chce się umówić z prezesem.
Protokół wygląda tak, że z waszej strony rozpatrujecie, co się wydarzyło z waszej strony, więc piszecie mi tak, że pan Rafał nie przyszedł i nie pozostawił po sobie kontaktu, chyba że pozostawił kontakt. Warto by do tego protokołu dołączyć rozmowę telefoniczną, mi się wydaje, bo u was się nagrywa. Taki mam pomysł na przykład. I wtedy jakbym chciał skargę składać gdzieś wyżej, to ja się powołuję na protokół, rozmowę i ho, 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 właśnie. To gdzie ja mogę to zgłosić? Skargę na was. Rozmowę bym chciał prosić z kimś, kto dyscyplinuje prezesa sądu. Kto to robi?
Rozumiem, że e, skargę na prezesa naszego sądu okręgowego, tak?
Mm, tak.
No proszę zadzwonić do sądu apelacyjnego. Odrębną jednostką jest sąd apelacyjny.
Sąd apelacyjny. Do prezesa?
Skoro pan składa skargę na prezesa, to właściwym jest prezes.
Tak. A to jest sąd apelacyjny jakiego miasta?
Katowice.
Katowice. I tam można rozmawiać z prezesem? Telefonicznie?
Musi pana w tamtym sądzie pytać, czy pan prezes sądu apelacyjnego wyrazi zgodę na rozmowę telefoniczną.
Wyrazi zgodę. No ale to zaraz, to, to się powinno wiedzieć chyba takie rzeczy, bo to jest jedno tak zwane prawo, czyli to jest wiedza o tym,
No proszę pana, my obsługujemy sekretariat prezesa sądu okręgowego w Sosnowcu.
ale to jest wiedza o tym, czy prezesi odbierają, czy nie odbierają. To się nie wymyśla teraz odpowiedzi, tylko czerpie się ze źródła. Z tych reguł właśnie. Jaka jest reguła w Katowicach, a jaka jest reguła u was?
Ja mogę udzielić panu informacji odnośnie działalności naszego sądu.
To myśli pani, że regułą w Polsce jest to, że żaden prezes sądu to chyba przez lata świetlne nie rozmawiał z ludźmi, tak? Z miasta.
Proszę pana, do czego zmierza ta rozmowa?
Do tego, że tutaj wychodzimy na to, że no, będziecie mi odszkodowywać to chyba.
Pytał pan, gdzie pan może złożyć skargę. Poinformowałam pana do prezesa sądu apelacyjnego w Katowicach.
Ale jeszcze negocjuję z panią połączenie.
Jeżeli pan ma zastrzeżenia co do obsługi,
Hmm, miła pani, pomagam pani w pracy. Pomagam pani w pracy, żebyście potem źle nie wyszli na tym i prezes tak samo.
to bardzo dziękuję.
No niech pani posłucha. Połączy mnie pani i jest temat załatwiony z pani strony, kropka. A jak...
Ale ja już pana poinformowałam.
Ale i pani zobaczy, jeżeli ja złożę...
Na stronie internetowej sądu jest informacja, w jakim trybie przyjmuje strony pan prezes. Proszę się z tą informacją zapoznać.
Proszę panią, pani nie jest świadoma, ja mi się wydaje, że pani nie jest świadoma swoich decyzji, czyli nie jest pani świadoma, że pani teraz działa nieodpowiedzialnie, proszę panią. Odpowiedzialnie jest połączyć, a nieodpowiedzialnie jest za chwilę mi rzucić słuchawkę, bo jak ja to zgłoszę do sądu administracyjnego, widzi pani, to się zajmą zwyczajnie tą sprawą, przyjrzą się, potem ja będę miał pytania znowu do pani.
Takie ma pan prawo.
A będę miał potem pytania, ktoś będzie się temu przyglądał i będzie pani świadkiem tego. I prezes. A jak się okaże, że prezes mi mówi odwrotnie? Pani będzie musiała podtrzymywać, że wasz prezes nie przyjmuje. Dlaczego pani tak robi? Bo pani nie zna przepisów, no właśnie, czyli nieodpowiedzialność pracy, tutaj pani wykażemy raz, dwa i prezesowi. To już pani telefonicznie to wykazałem. A ja, mielibyśmy jeszcze parę godzin na rozmowę w tych tematach. Mówię, niech pani mnie połączy i temat, niech pani połączy i temat załatwiony.
Czy to wszystko z pana strony? Ja pana poinformowałam.
Ale proszę panią, ma pani podnosić kwalifik- ale kwalifikacje zawodowe.
Może pan złożyć skargę w formie, albo wniosek w formie pisemnej, bądź umówić się na spotkanie, z którego będzie sporządzony protokół.
Pani jeszcze ma K P A przecież, że ma pani mnie informować dogłębnie przecież. Dogłębnie, tak dogłębnie, że aż jestem dziennikarzem śledczym, a dziennikarza śledczego to należy dogłębnie informować, jeżeli pani poinformuje, że jest śledczy, a śledczy może do kropeczki badać. Taka rola jest śledczości nawet, proszę panią. To w moim przypadku tak to działa. Widzi pani, dlatego taki dogłębny jestem. Ma to sens?
Coś jeszcze z pana strony?
Wykrywam tak zwaną patologię w sądach. No cóż mogę powiedzieć, paranoję, szaleństwo, bo widzi pani. I nie chciałbym, żeby pani to robić, bo mówię, żeby się panią nie zajął ktoś tam z urzędu wyżej. To mówię, to proszę mnie połączyć, porozmawiać z tym prezesem. Przecież zamienimy parę słów i się żegnamy przecież, no to wszystko przecież, nie? Sama pani widzi, że przecież ze mną się fajnie rozmawia.
Proszę pana, z mediami współpracuje nas, nasz pan rzecznik. Z rzecznikiem również mogę pana połączyć.
Mhm. No właśnie, a z rzecznikiem współpracuje prezes, no właśnie, a ja chciałbym współpracować z prezesem. Bo można z jakimś chyba, bo jak się okaże, że ja będę rozmawiał z prezesem, a z waszym nie będę rozmawiał, to znaczy, że uu, no właśnie, że od początku mówiłem. Bo przynajmniej ja będę dzwonił po całej Polsce do prezesów i się będzie okazało, że ja będę sobie rozmawiał z prezesami w całej Polsce. A co, w Sosnowcu nie, tak? Dalej nie? To może jakby prezes zapytał innych prezesów, no proszę panią, to może pani by podzwoniła po innych sekretarkach prezesów i zapytała, czy u was łączycie, bo jak nie łączycie, to pani mi odpowie, że podzwoniła pani, koleżanki też nie łączą i no, panie Rafale, no cóż tu zrobić.
Uzyskał pan już informację na ten temat. Ja pana poinformowałam. U nas w sądzie nie ma możliwości połączenia pana z panem prezesem. Ma pan możliwość w trybie skargowym umówić się na spotkanie bądź złożyć skargę w formie pisemnej.
Ta, ta, jasne. Mhm. Ja już nie wiem, ja tego nie mogę już słuchać. Ja nie mogę już tego słuchać, wie pani, znaczy miło mi się z panią rozmawia, ale to jest paranoja, co ja tu słyszę. No, nie robimy takich rzeczy, może tak. W uczciwym państwie takich rzeczy się nie robi, jak odmowa i wymyślanie mi tutaj, racjonalizowanie, uzasadnienie, byle żeby mi odrzucić. Czego się ten prezes boi? Ja mówię, miło z prezesem chcę rozmawiać. Wiem, że on się boi. Boi się, strasznie się boi, ale proszę powiedzieć, że na końcu wyjdzie dobrze. Taki mam plan na prezesa, żeby na końcu wyszedł dobrze. Ten sąd rejonowy w Jaworznie też wyjdzie dobrze na końcu. Wszyscy na końcu będą zadowoleni, tylko proszę mnie połączyć. Taką historyjkę chcę, że tak powiem, zaproponować rozwiązanie tego wszystkiego prezesowi. W sposób taki, że każdy będzie korzystał.
Proszę pana, pan już uzyskał informację, na nie ma możliwości połączenia z panem prezesem.
Nie ma możliwości, nie ma możliwości.
Informacja zawarta na stronie sądu, proszę się z nią zapoznać.
A może pani mi to przekazać, że nie ma możliwości połączenia z każdym z prezesem sądu <laughs> w całej Polsce?
Ja się nie wypowiadam na temat każdego pana prezesa. Wypowiadam się na temat tutaj Sądu Okręgowego w Sosnowcu.
A, ale to nie jest państwo, to nie jest państwo w państwie, bo to jest działanie we własnym interesie, bo co, bo przyjdzie następny prezes i powie proszę, proszę, a ten sobie przyjdzie i powie nie, tak? Właśnie, to jest ten sam urzędnik? To nie jest ten sam urzędnik, tylko to jest działanie we własnym interesie. To ja mówię, wykazane, macie tutaj kawa na ławę, że to jest działanie we własnym interesie, bo właśnie to czas leci, jak to mówią.
Coś jeszcze z pana strony?
No właśnie, będę połączony czy nie?
Uzyskał pan informację już w tym zakresie.
Ludzie będą panią słuchać. Może mi się pani przedstawić, Rafał Stępniak?
Małgorzata Kareta.
Pani Małgosiu. Pani Małgosiu, chce pani na końcu wyjść dobrze?
Proszę pana, ja już pana poinformowałam.
Pani Małgorzato, niechże pani zobaczy sobie mój kanał Rafi S na YouTube. Posłucha się pani, ja panią tam skomentuję, niech się pani nie boi. Jak pani chce zobaczyć dalej, co się będzie wydarzało w sądzie w Katowicach, to pani też sobie poogląda, że będę rozmawiał z tym prezesem. No z jakimś będę, no na moim kanale z jakimś będę.
Bardzo dziękuję, ale nie jestem zainteresowana.
Ale to w pani interesie działa, bo na przyszłość to już pani nie będzie odmawiać rozmów telefonicznych. Tylko pani będzie w Polsce odmawiać rozmowy telefoniczne z prezesem i prezes, dwóch takich.
Proszę pana, ale my rozmawiamy, więc ja panu e, z mojej strony nie odmawiam rozmowy.
No ale to jak... Ale pani Małgorzato, jakby tam się...
Ja poinformowałam tylko pana, że nie ma możliwości połączenia z panem prezesem.
No. Tak, a jakbym miał tam inną Małgorzatkę, to by mnie połączyła. Właśnie. Jakby tam inny Andrzejek jeszcze siedział, inna Małgorzatka, inny Andrzejek, to byśmy rozmawiali. To by byli zadowoleni. No a siedzicie wy, to mówię, was trzeba transformować po prostu. Chciałbym was transformować.
Czy to wszystko z pana strony?
Transformować w kierunku pozytywnym swojej sprawy, bo ja mówię, ja się otaczam paranoikami, proszę panią, i szaleńcami. Królestwo szaleństwa panuje w ogóle w sądownictwie i to chciałbym też, żeby prezes sądu sobie uświadomił, w jakich warunkach pracuje i tak naprawdę kim się <laughs> staje. No, szaleńcem, bo to jest szaleństwo, proszę panią. Naukowe to można stwierdzić, że taka odmowa to jest szaleństwo, to jest, mówię, czyste działanie we własnym interesie, też to mogę powiedzieć. Ludzie tego słuchają i teraz sąd ten w Katowicach będzie się musiał do tego odnieść, do tego nagrania, bo u was się nagrywa, bo co? Bo podnosicie wtedy jakość usług, tak? Jak sobie skorzystacie, przeanalizujecie, trzy razy posłuchacie, przeanalizujecie i wtedy się zastanowicie, czy odmawiać panu dziennikarzowi rozmowy z prezesem, czy nie. Tak to widzę. Raz w Polsce sobie załatwimy z sędziami i cóż, każdy się będzie mógł powołać na to nagranie. No, że nie chciałaby pani coś zmienić w państwie polskim?
Proszę pana, uzyskał pan już informację.
Mhm, świetne.
Coś jeszcze pan sobie życzy?
Powiem pani, że takie świetne na odszkodowanie dostałem informację. Bardzo mi pani pomogła w zarobkach. Naprawdę, prosty pozew o byle co, nieprawość, niesprawiedliwość, nieetyczność pracy. Proszę bardzo, trzy pozwy już by pani do mnie dostała z marszu. Trzy osobne tak zwane oskarżenia, czyli po dziesięć tysięcy, no mam trzydzieści tysięcy już na przykład. No widzi pani. A wcale nie musi pani płacić, wystarczy mnie połączyć tutaj z panem Andrzejem Czaputą.
Panem wiceprezesem.
Wiceprezesem oczywiście, będę go tak traktował. Z całym szacunkiem.
Poinformowałam pana już w tym zakresie.
Ja będę rozmawiał z całym szacunkiem. Mogę się nawet wyobrazić w roli prezydenta, mogę udawać prezydenta, albo też, żeby mnie traktował jako prezydenta, może tak. Bo jak ja bym był prezydentem, to też bym nie zadzwonił do pana wice.
Proszę pana, uzyskał pan już odpowiedź na swoje pytanie.
A połączyłaby mnie pani, gdybym, a gdybym się przedstawił Andrzej Duda, to by mi pani połączyła?
Nie ma możliwości połączenia.
Tylko tyle, nazwisko bym zmienił, nazwisko bym zmienił. Połączyła mi pani czy nie?
Proszę pana, uzyskał pan już informację na swoje pytanie. Czy to wszystko z pana strony?
A wie pani, że to od Andrzeja zależy, <laughs> czy pan Andrzej właśnie Czaputa będzie dalej sędzią, czy nie? Bo jakby to Andrzej, <laughs> nasz prezydent tego słuchał i teraz miał zdecydować, co robić z prezesem i z wami tam, tak? No a przy okazji sądem rejonowym w Jaworznie, to już by się na pewno już tym zajął. To właśnie, to mielibyście po robocie, mi się wydaje. To może połączyć mnie z tym panem Andrzejem Czaputą, wiceprezesem, panem sędzią, pani Małgorzatko.
Proszę pana, to uzyskał już pan odpowiedź na swoje pytanie. Nie ma możliwości połączenia pana z panem prezesem.
Znaczy jakich technicznych czy umysłowych, bo nie wiem już. Techniczne są może?
Czy to wszystko z pana strony?
Czy są techniczne możliwości połączenia mnie z prezesem?
Ale ja panu powiedziałam, musi pan się zapoznać e, z informacją zawartą na stronie sądu.
Ale ja prowadzę śledztwo dziennikarskie, bo może się okazać, że nie macie takiej zdolności łączenia i przez to, przez to nie łączycie. Może to jest taki wstyd, że, że tam nie macie takiej technologii łączenia, to trzeba od razu powiedzieć, bo jak macie, to, to <laughs> kwestia chyba mi się wydaje umysłowa już tutaj gra rolę. Czyli nie szukaj niczego niż swój własny umysł, czy ja mówię, paranoja nie łączyć. Odpowiedzialni jest łączyć, nieodpowiedzialni jest nie łączyć. Czy można wykazać pani odpowiedzialność nieodpowiedzialności? Można panią porównać do innych sekretariek prezesów, które łączą. To właśnie, to, to jest paranoja, mówię. Nie łączyć. Połączy mi pani. Zdrawiam panią, zdrawiam panią pomysłem.
Udzieliłam panu informacji na pana pytania. Czy coś jeszcze z pana strony?
Właśnie, czy to ma sens, co powiedziałem do pani? Czyli rozumiem, że jak będę dzwonił i prosił o rozmowę telefoniczną z panem Andrzejem, to pani nigdy mnie nie połączy. Nie mam co pytać.
Łączymy rozmów z prezesem.
No właśnie, czy nie mam już co pytać panią?
Ma pan możliwość umówienia się na spotkanie w trybie skargowym bądź złożenia skargi w formie pisemnej.
No nie wiem, a na kursach u was to było? W jakich sytuacjach łączyć, nie łączyć, kiedy numery podawać, a kiedy nie podawać? Może pani mi numer poda. Trzy numery bym poprosił, te końcowe i dam pani spokój. Zadzwonię sobie już do pana prezesa. Podaj mi pani trzy numery. Może pani będzie karana, może jak pani nie będzie karana, to pani podaje. No właśnie, chyba że to jest tajne, bo wtedy musiałem mieć klauzulę tajności oczywiście numer telefonu, nie? Czy ten numer do prezesa ma klauzulę tajności? Jeżeli nie, to proszę mi podać numer telefonu do pana Andrzeja Czaputy na jego biurko. Może pani?
Uzyskał pan już informację w tym zakresie.
Nie, w tym nie. Na pewno nie, bo to nowy temat.
Powiedziałam panu, że nie możemy pana połączyć i też nie jestem osobą upoważnioną, żeby panu dać numer telefonu do pana prezesa.
A kto jest w takim razie? Bo jak nie jest, to jest.
Nie ma możliwości udostępniania numerów telefonów do prezesa.
<laughs> Ale jeżeli pani nie jest, to znaczy, że ktoś jest. Kto pani podał może numer do prezesa, to on na pewno jest, bo on pani podał. To może ten, kto pani podał, to on jest upoważniony, bo jak pani nie, to on. No właśnie. Skądś pani ten numer ma? To od niego, to z nim poproszę.
Proszę pana, a
Poproszę mi z osobą upoważnioną tutaj połączyć, a jak nie, to pani mi poda może. Bo pani też jest upoważniona oczywiście.
nie uzyska pan numeru telefonu do pana prezesa i też nie ma możliwości połączenia.
Od pani czy w ogóle?
Coś jeszcze z pana strony?
Ale <laughs> to jest odmowa kategoryczna. Znaczy to jest tajne dziennikarsko i jak tajne? Jak to jest tajne? Bo to jest jawne, ale jak tajne może, tak? Dostaję na piśmie od pani, od prezesa może, że na przykład nie poda mi nigdy w życiu swojego numeru telefonu. No właśnie, a jak się dowiem i będę dzwonił, to czy będę karany na przykład? Też bym chciał wiedzieć. Pomoże mi pani rozwiązać tą zagadkę dziennikarską?
To pan jest dziennikarzem.
No właśnie, rozwiązujemy razem? Chciałaby się pani przyłączyć do zabawy?
Proszę pana, jeżeli pan się chce umówić jako dziennikarz, mogę pana umówić na spotkanie z rzecznikiem.
Tak. Chętnie, to chętnie, ale jestem ciekawy, czy rzecznik by mi podał numer telefonu. Jak pani uważa? Bo on jest upoważniony do udzielania informacji prasowych, a jak jestem dziennikiem śledczym, a chciałem w ogóle mieć dowód na to, że on w ogóle, ten prezes ma telefon na biurku.
O działalności sądu.
Czyli chciałem sprawdzić za pomocą numeru telefonu, czy on ma faktycznie telefon na biurku. Potrzebuję numer telefonu, tak? Bo może prezes nie ma telefonu na biurku, ja już nie wiem. Nie wiem, jak z wami rozmawiać.
Proszę pana, ale my się chyba nie rozumiemy. Ja pana poinformowałam.
Tak. Ale nie we wszystkim, widzi pani. I niepoprawnie, odwrotnie, bo pani mnie informuje cały czas odwrotnie, a ja tutaj, widzi pani, jestem badaczem prawdy, czyli zwyczajnie. Ja wiem, że pani działa nieodpowiedzialnie raz za razem, raz za razem, raz za razem. I tutaj chciałbym mieć taką Małgorzatkę przy telefonie, która działa sensownie w tym świecie. Sensownie, sensownie i odpowiedzialnie, to jest ważne. I wtedy dopiero się jest prawym, sprawiedliwym, etycznym. Tutaj akurat trafiłem, bardzo dobrze, że trafiłem na panią. Ludzie się uczą, pani też się uczy. <laughs> Działa pani negatywnie, to jest skurcz. Odrzuca mnie pani, tak? Blokuje mnie pani przed prezesem, to jest odrzucenie.
Ja panu udzieliłam informacji, w jakim trybie może pan spotkać się z panem prezesem.
Mhm.
I ta sama informacja jest również na stronie sądu.
Telefonicznym. Czyli właściwie fajnie, do każdego mogę dzwonić, tak? A z prezesem to już nie. Nie mogę dzwonić do prezesa. A mogę w ogóle zadzwonić do prezesa?
A gdybym miał numer, dobrze, ale na przykład gdybym miał numer, dobrze, magicznie zdobyłem numer, dobrze, gdy magicznie zdobędę numer do prezesa na jego biurku, to ja w ogóle mogę rozmawiać z nim, czy on będzie mi rzucał słuchawką?
Łączymy stron do pana prezesa. Proszę pana, na stronie sądu jest zawarta informacja.
Mogę, czy nie mogę w ogóle?
Nie łączymy stron do prezesa.
Ale czy ja mogę rozmawiać z prezesem? Bo może się okazać, że w ogóle nie mogę.
Może pan się umówić na spotkanie w trybie skargowym i wniosku.
To by był taki jedyny człowiek, z którym nie mógłbym rozmawiać przez telefon, tak? Bo jak jestem w pracy, to na nim bym nie zarobił pieniędzy.
Proszę pana, ja pana zapytałam, co jest przedmiotem tej rozmowy. Chce pan się spotkać z prezesem, tak?
Tak, w tym raporcie proszę zaznaczyć, że od jedenastej to ja miałem mieć z innym rozmowę urzędnikiem, a mam z tym. No właśnie, ja miałem mieć rozmowę od jedenastej z Andrzejem, a tutaj...
Nie, pan przede wszystkim z panem prezesem.
<laughs> Tak. Dobrze, to jest to samo.
Przede wszystkim z panem prezesem.
To jest to samo.
A poza tym był pan na jedenastą umówiony, by pan, był pan na spotkanie, na które pan się nie zgłosił.
Jak to? Ja tam u pani jestem w tej chwili. Jednocześnie u siebie i u pani. Magia. Magia równoległości. Można być w dwóch miejscach naraz. Fizyka o tym mówi, nawet kwantowa ostatnio odkryła. To jest właśnie to reprezentacja tego, że można być w dwóch miejscach naraz. Ja jestem u pani dosłownie w słuchawce, w urządzeniu. Tak, no właśnie. I tam w pobliżu też siedzi pan Andrzej. Też ma takie urządzenia, czyli właściwie to jest to samo praktycznie. Głosowo to jest to samo. Chciałem być połączony z panem Andrzejem. No właśnie, od godziny jedenastej powinienem rozmawiać z Andrzejem, rozmawiam z panią, to proszę to uwzględnić w notatce. Tej u pana Andrzeja właśnie. Co teraz się dzieje na przykład? Bo jakby teraz zapytać pana Andrzeja, co tam u niego teraz się dzieje w ogóle? Teoretycznie to on czeka na mnie, tak? Bo jak długo czeka prezes na mnie na przykład, jak ja się umawiam na godzinę jedenastą? Ile można się u was spóźnić?
Proszę pana, czekamy do określonego czasu, a potem już pan prezes wykonuje swoje dalsze czynności.
A, a no właśnie. Znaczy kwadrans akademicki na przykład?
No pan poinformował już, że do spotkania nie dojdzie, tak?
Że się zrywa umowę. No właśnie, bo kiedy... No dobrze, spotkanie jest rodzajem umowy, to kiedy prezes zrywa umowę? Rozumiem, że jakbym przyszedł do szesnastej, to by prezes powiedział, panie kochany, szesnasta godzina. To ja się pytam, kiedy ta umowa jest zerwana? Czy jak urzędowo się zrywa umowę? Na spotkanie, mówię, jak przychodzę o jedenastej, to jest w porządku, jak przychodzę trzy po do prezesa, to jest w porządku, ale jak przychodzę o szesnastej, to kiedy jest zerwana umowa, się pytam. Takie śledztwo dziennikarskie.
No pan jest określony, umówiony na określoną godzinę, prawda? I ta godzina chyba pana obliguje do spotkania.
Oczywiście. Dobrze, to przyszedłem o pierwszej. O pierwszej mówię, że chciałbym się spotkać z prezesem. Byłem na godzinę umówiony na jedenastą, ale przyszedłem o trzynastej.
Proszę pana, pan prezes w swoim grafiku.
Spóźniłem się o parę godzin. Czy zostanę przyjęty? W godzinach pracy, bo jeszcze prezes pracuje, przed piętnastą jest. Czy zostanę przyjęty w takich warunkach, się też pytam.
Tak, ale pan prezes ma zaplanowany grafik na każdy dzień.
Oczywiście, czy jest sens przyjeżdżać na godzinę trzynastą?
Proszę pana, na stronie internetowej sądu jest wskazane.
Wtedy. Hmm, no, ja rozumiem się. Dałem pani taki przykład. Chodzi mi, kiedy zrywacie umowę.
Że prezes odmawia, bo o jedenastej mi nie może odmówić, ale o trzynastej to już chyba może mi odmówić, czy też nie może mi odmówić. Niech pani rozważy takie pytanie.
Każdą ze stron.
Jeżeli ja umawiam się na jedenastą, nie przychodzę, ale pojawiam się na przykład o czternastej, tak, i mówię, że jestem, czy prezes może mi odmówić, bo jeżeli o jedenastej nie może, pięć po nie może, dziesięć po nie może, to czas, czas, po którym, nie rozumie pani, czas, po którym prezes mi może odmówić spóźnienia, tak, mojego.
Są wyszczególnione na stronie sądu godziny, w jakich przyjmuje pan i umawiamy osoby na poszczególne godziny.
Jest coś takiego? No to proszę to zbadać dla mnie, bo ja też nie wiem, widzi pani, też nie wiem. No też nie wiem, no. Notowała pani w ogóle to, o czym rozmawialiśmy, bo trochę tematów poruszyliśmy. Proszę panią, co wniosła ta rozmowa do pani zajęcia?
Słucham.
Pomogło to coś pani? Mój telefon dziennikarski? Pomoże to pani w pracy na przyszłość?
Czy w czymś jeszcze mogę panu pomóc?
Czy pomogłem pani w czymś?
Pan mi?
Tak, bo pani mi bardzo.
Pan był umówiony na spotkanie, na które pan się nie zgłosił.
No właśnie, czyli ja mówię, tutaj wszystkich pani będzie traktować tak samo? Taka jedyna w Polsce? No nie wiem, no nie wiem. No to ja bym nie chciał, wie pani.
Proszę pana. Co jest przedmiotem tej rozmowy? Chciał pan się spotkać z prezesem. Na spotkanie pan się nie zgłosił, więc uważam, że sprawa jest zakończona, tak?
Mm. Mm. No tak, na razie widzę u pani tak, to ja też może zakończę. To materiał sobie fajny przynajmniej zrobiłem. Tak zwanie pokazać, jak działają sądy w Polsce. Na przykładzie tutaj Sądu Okręgowego w Sosnowcu, tak, na ulicy Żeromskiego. I wy tam się wykazujecie prawością, sprawiedliwością i uczciwością, tak? Dobrze mówię? Pełni tego jesteście chyba. sto procent w mocach, słyszałem.
Proszę pana, umówił się pan na spotkanie, miał pan taką możliwość korzystania ze spotkania, nie zgłosił się pan.
No dobrze. To <laughs> kończąc, może czy mogę się umówić na następny poniedziałek?
W przyszłym tygodniu możemy pana umówić na dwunasty, na środę.
Na środę. Niech będzie na środę, proszę bardzo. Na godzinę dwunastą.
Na środę na godzinę jedenastą.
No, no właśnie, a jakbym przyszedł do dwunastej, będę przyjęty?
Proszę pana, umawiamy strony na poszczególne godziny.
Ojejku, no. Dobrze, niech będzie. Będę punktualnie, a wcześniej będę dzwonił jeszcze. Jeszcze taką prośbę proszę zanotować, że tematem rozmowy, co będzie? Może pani, mogę tak się umówić, na temat pani będziemy rozmawiać, temat tego nagrania będziemy rozmawiać?
A proszę bardzo.
Dobrze. Albo też zarządzenie pięć przez dwadzieścia dwa Sądu Rejonowego w Jaworznie. Niech sobie prezes wybierze do wyboru dwa tematy na przykład. Temat sekretariatu, czyli zachowań prezesa i właściwie tej rozmowy, która tutaj będzie publikowana w internecie, lub też zarządzenia pięć przez dwadzieścia dwa Sądu Rejonowego.
Dobrze, jest pan umówiony w trybie skargi wniosków do pana prezesa na dwunastego czerwca na godzinę jedenastą.
Bardzo pani Małgorzatko dziękuję i miłej pracy życzę i dziękuję.
Z mojej strony. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do usłyszenia. Właśnie, pani Małgorzatka była bardzo dzielnym zawodnikiem, czyli właściwie pani Małgorzatka tutaj była w szkole umysłowej. Ona już była taka, że ona utrzymywała, no można powiedzieć, to, to jest tak, jakbym Małgorzatce wbijał do głowy, ona była w takim transie, wiecie, że nie wiedziała, co zrobić, nie wiedziała, co zrobić, słuchać, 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 słuchać. To jest dobry etap, dobry etap, bo potem po tym słuchać, słuchać, jak się tak nasłucha, nasłucha, bo wcześniej nie chciała słuchać, tak jak inni, oni nie chcą już słuchać, rzucą słuchawkę. To było takie słuchanie, słuchanie w transie, słuchanie w transie. Tutaj Małgorzatka nie była w zagrożeniu, bo jak była w zagrożeniu, to by rzuciła słuchawkę. Małgorzatka ewidentnie nie była w zagrożeniu, bo jej nie zagrażałem, tylko jej tukłem do głowy. <laughs> Czyli następny etap u Małgorzatki to będzie taki, że jak się natłucze do głowy, albo jakiś pan tam do niej nie przyjdzie i ten, a najlepiej, żeby to sama zrobiła. No to będzie taki, że no będzie tak, jak ja bym tam siedział. Może tak. Mój umysł też mógłby tam siedzieć u pani Małgorzatki, czyli ja mógłbym być taką Małgorzatką i taki Rafał by zadzwonił i ja bym łączył. No właśnie, dałbym sobie radę, spoko, da się, widzicie? A tu mówią, że się nie da. Nie przewidują takich rzeczy. Dobrze. Jeszcze raz bardzo dziękuję Sądowi Okręgowemu w Sosnowcu na ulicy Żeromskiego. Tak jest, więc za tydzień będzie wizyta u pana prezesa wice, pana Andrzeja Czaputy. Poznamy panią sekretariatu.
Looking in your eyes was a sweet surprise. Why can't it be true? I can almost feel that you're haunting me. Why can't it be real? Once I heard you call my name, stay the same, stay the same, never change. But looking in your eyes was a sweet surprise. Why can't it be true? It's hard to believe that I was better for you. It's hard to believe that I was better for you. It's hard to believe that I was better for you. It's hard to believe that I was better for you. It's hard to believe that I was Better for you. It's hard to believe that I was better for you.